Witam wszystkich w kolejnym materiale na temat Discorda. W dzisiejszym materiale pokażę Wam najnowszą funkcję pod nazwą Timeout. I oczywiście tą funkcję przetestujemy sobie na moim testowym serwerze, jako że nie chcę na swoim serwerze głównym dokonywać żadnych zmian, bo to jest typowo serwer publiczny dla widzów i nie tylko, także będę tutaj wszystkie zmiany dokonywał. Jeśli chodzi o różne poradniki, będę tutaj wszystko pokazywał na tym serwerze. Także zacznijmy od pokazania pierwszej funkcji, jak w ogóle z tego korzystać i na czym to polega. A więc zaczniemy od jednej osoby. Klikamy prawym przyciskiem myszy, nieważne czy to na czacie tutaj, czy po prawej stronie, jak mamy listę użytkowników. Klikamy sobie timeout, oczywiście tutaj nick będzie pisał tej danej osoby. No i mamy tak, mamy od 60 sekund czas, jaki możemy danej osobie dać w tym timeoutie, do nawet jednego tygodnia. Tutaj mamy powód, który na przykład wpisujemy sobie, ja tutaj sobie wpiszę test. I ogólnie chodzi o to, żeby dana osoba nie mogła ani pisać, ani reagować na żadne wiadomości na kanałach tekstowych, ani dołączać na żadne kanały głosowe oraz na kanały stage. Wiadomo, do czego kanały stage służą, a jeśli nie wiesz, do czego służą kanały stage, to polecam inne poradniki, które są na YouTubie od innych osób, bo ja chyba z tego co pamiętam nie robiłem żadnego poradnika na temat kanałów stage, ale ogólnie chodzi o to, że można tutaj robić jakieś najróżniejsze wykłady, jakieś vlogi i różne takie inne spotkania typowo, na których robimy jakieś eventy oraz różne inne takie ciekawe rzeczy. Oczywiście to będzie wszystko widoczne później, ja zaraz pokażę. Po użyciu tej funkcji w logach serwera oczywiście wszystko będzie widoczne, jeśli dana osoba zostanie stimeoutowana i za chwilę właśnie pokażę, jak to wygląda. Zrobimy sobie dla testu na 60 sekund jeden timeout i zobaczymy, jak to wygląda. O, jak widać, tutaj jest taki ptaszek się pokazał i dana osoba została stimeoutowana, ale oczywiście tutaj w żadnych rolach nic takiego nie ma, tutaj nic nie jest widoczne. Jedyne, co może być widoczne, to właśnie w tym audit logu, w którym właśnie ja zaraz pokażę. To będzie tutaj i tak jak tutaj widać, właśnie jest pokazane nazwa użytkownika, kto stimeoutował daną osobę i jak się nazywa ten dany użytkownik. No i tutaj jest z powodem test i timeout został ustawiony do tego i tego czasu. Czyli jak widać, wszystko tutaj jest elegancko, ładnie przedstawione. Oprócz tego, że po prostu nie widać tego, jak mamy na przykład daną osobę na liście serwera albo po prostu, która już wcześniej napisała na czacie, to raczej nie jest widoczne. Nie wydaje mi się, żeby to było widoczne. I to jest jedyny minus właśnie, bo takie coś według mnie powinno być widoczne, jakaś ikonka, że dana osoba została stimeoutowana, bo tak naprawdę no nie widać tego.
Jedynie ta osoba może wiedzieć, że została stimeoutowana, a tak poza tym to inne osoby nie mają zielonego pojęcia, że ta osoba tak naprawdę została stimeoutowana. Więc według mnie ja bym to po prostu zmienił, żeby to było bardziej widoczne, bo jak dla mnie takie rzeczy powinny być widoczne. Może Discord nie wprowadził tego, żeby po prostu uniknąć jakichś tam niepotrzebnych argumentacji czy jakichś różnych innych konfliktów, no ale według mnie takie rzeczy powinny być pokazane. I to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że przedstawiłem daną funkcję, jak ona wygląda, jak ona działa. Zachęcam do zostawienia lajka, do subskrypcji, zachęcam do dołączenia do mojego serwera Discord, na którym możecie wygrać nitro w giveawayach oraz możecie poznać nowe osoby. No i nie tylko. Także zachęcam bardzo serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku.